Ho, ho, ho! Z tej strony Aleksaa i...
Nikola.
I dzisiaj właśnie z Nikolą będziemy otwierać moje kalendarze adwentowe. Witamy Was oczywiście serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogmasiku. E, I tak, zaczynamy najpierw od kalendarzy, a potem lecimy na kawaliadę. Także Nikola, możesz zacząć, skoro jesteś gościem honorowym na moim kanale.
Dobrze, jak, jak najbardziej, bardzo się cieszę, że mogę w końcu otworzyć jakiś kalendarz i zacznę od czekoladek, bo wczoraj nie mogłam się po prostu doczekać. <laughs>
<laughs> Wczoraj Nikola nie dostała.
Także zaczynam od Milki i otwieramy dzisiaj siedemnastki.
Tak, siedemnastkę.
O nie. Dobra.
I ogólnie jak dzisiaj oglądacie ten film, to moja siostra ma urodziny, druga Nikola, która siedzi tam.
Nikole są najlepsze.
E, tak. E, także sto lat, sto lat, sto lat dla Nikoli. Jutro będziesz otwierać kalendarze.
I piszcie w komentarzach wszystkiego najlepszego dla Nikoli.
Tak, właśnie.
Koniecznie. Dobra.
Siedemnastka z Linko, z Linda tu.
Właśnie. Ja mam trąbkę. Jak Marta Trąbka.
<laughs>
<laughs> Chcesz coś trąbkę?
Dobra, Linda. Zielony cukierek. Możesz sobie zjeść od razu, no.
Mhm, aha. <laughs>
Lecimy dalej ze słodyczami, żeby zjeść coś na śniadanie.
O matko. Mm. O, dziewiętnaście. Yy, siedemnaście.
siedemnaście. Ile ty masz lat? siedemnaście.
siedemnaście. O nie! Pusty!
Ej, bo one uciekają.
O nie!
Serio, to jest kalendarz z uciekającymi czekoladkami i ja nie wiem, gdzie one są.
No dobra. To ktoś będzie miał może w dół zeszły?
Zobacz, może gdzieś tutaj one serio spieprzają. Są...
Ej, no dobra, no to może po prostu ktoś będzie miał fajniejszą dwudziestkę jedynkę albo jakiś inny dzień. Albo jeden. O Jezu, dobra, dobra, to, to jest moja siedemnastka.
O, widzisz? Znalazła się. A tu mamy kawałek kinderka mini.
Z dzwonkiem.
A, jeszcze z Wedla, no.
Tak, jeszcze Wedel. O mega, ten jest fajny.
Dobra, siedemnastka z Milki, tej drugiej.
Bardzo pomysłowy. O, super.
Ej, obcięłam paznokcie w końcu i ja w ogóle nie mogę wbić ich w te kalendarze. To jest tragedia.
Mm, no i prezencik zobacz.
O, smacznego.
Prezencik.
Ja mam y, ludzika, który wędruje już do moich ust. Masz Lincolna.
O, dobra. I tu są zazwyczaj smaczki, nie?
Tak, takie same.
Dobra.
To ja wezmę od razu Horse Cookies.
Eee, tutaj. No, smaczkowe trzeba załatwić, bo smaczki dla nas, teraz będą dla koni.
Tak, i potem przechodzimy potem do konkretów.
A, takie same jak zawsze.
No, zawsze takie same. To jest Lincoln. Siedemnastka. Horse Cookies wygląda tak. I mamy tutaj nagietkowe talarki. To są takie ładne, zobaczcie. Nagietkiem. No fajne.
Ładne. To może otwórzmy teraz Efola i Overhorse'a.
Który chcesz teraz? Dobra, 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 to bierz.
Yy, obojętnie który?
No, chcesz Efelo?
No.
Tu się, tu się fajnie ten klika w okienka.
No, a za to o, siedemnastka już wypadła z tego, a nawet nie, nie, czekaj, coś innego wypadło. Bo ogólnie dwadzieścia trzy wypadło?
dwadzieścia trzy! Chyba tak. O nie, ale fajne. Fajne coś.
Bo, no patrzcie, tu jest wszystko jakby te się po, popsuły, nie? Od y, wyciągania i teraz wszystko wypada. I z siedemnastka jest tu, która też wypadła. I jest Kabi Spray i jest to spray na strzałki. Podobno to jest najlepszy preparat na strzałki na rynku.
Ładny kolor ma. Niebieski.
Yy, no, więc nie to ci śmierdzieć.
Psiknij na rękę tak sobie. Tak?
No, na pewno.
To lepiej nie. To <laughs> siedemnaście.
Także próbka Kabi Glue.
Ale małe.
Co to?
O nie. Ale stypa. Pomadka do ust.
A, ej, ja sobie od razu zrobię.
Oczywiście.
Mnie tak usta bolą, mam tak od mrozu po prostu spierzchnięte, popękane.
A jak pachnie?
Masakra. W ogóle nie pachnie. Albo nie mam węchu.
To stypa.
Ale w zeszłym roku miała inny kolor. Ten jest taki, patrzcie, taki jajowaty. A w zeszłym roku była taka jakby przezroczysta.
No nie pachnie. Znaczy, pachnie efolem.
A, no.
Tak, tak bym powiedziała, że pachnie efolem. Yy, co nam jeszcze zostało?
Dobra, oj, dużo zostało.
Tak?
Dużo, dużo.
Od widzów!
Możesz... Co?
Od widzów!
Od widzów, dobra. Tutaj mam jeden od widzów, a tutaj jest drugi od widzów.
Dobra.
Masz.
Dobra, dzięki.
Ale ściana brudna z tyłu. Trzeba odmalować po tych kalendarzach.
O, fajne. Można sobie poszukać fajnie. O, siedemnaście.
No, ja też mam siedemnaście tu.
Dobra, ja przerywam.
Przerywaj, przerywaj.
O, cukierki. O, dwa cukierki.
Pełno brokatu.
Cukierki.
Trufle, Boże, kocham trufle, sorry. Sorry, sorry, zjem. Boże, kocham.
Na zdrowie.
Nie ma.
Co to jest, Ola?
Ej, to są rękawiczki chyba własnoręcznie robione.
Rękawiczki takie. Bez palców.
Rękawiczki, ale macie to bardziej chyba dla ciebie, bo żółte i będę już miał na konia, wiesz, kabanosowe rękawiczki.
Dodatkowo ocieplacz.
Spoko, ale co jest w brokacie, który tu jest?
Przymierz.
Mm. Możesz sobie otworzyć z Elfabu. Elfab jest super.
Dobra, dobra, dobra. Ale duże.
A ja wezmę Dark Horse Hunters.
No i super. Wielkie. Czekaj, bo Mati zakłada rękawiczki teraz.
<laughs>
O, będzie uwiąz!
Drugi uwiąz, bo no on był już, był już uwiąz, ale do kanterka e, brązowego, a wczoraj był ten kanterek niebieski.
Uwiąz! Tak, niebieski dokładnie.
I to jest do niego uwiąz.
Bardzo ładny kolor.
No, ale mam uwiąz, już chyba czwarty uwiąz w tych kalendarzach. Ja mam tyle uwiązów.
Ale ten pasuje, znaczy tak mi się wydaje, że pasuje w ogóle do najnowszej kolekcji Eskadronu.
No ja to samo wczoraj powiedziałam, nie?
Mm, mm, dokładnie.
Dobra, otwieramy Dark Horse Halters. I siedemnastka jest tutaj taka malutka.
Jest to...
Frotka. Taka gumka do włosów.
Nie, ten kalendarz to jest taka trochę porażka, ale dobra.
Ale złota. To bogata.
A ten cały brokaty znowu. Dobra.
I co teraz?
E-Horses, a jeszcze ten jest od widza.
A, dobra.
Taki jeden i tutaj są zazwyczaj cukierki. Siedemnastka, siedemnastka.
O Jezu, to koń jakiś.
O, tu jest siedemnastka.
Biega.
Ej, koń. Koń ze szlejcha. Źrebaczek. <laughs> Spoko.
Już będziesz miał zaraz całą stajnię.
No. Dobra, chcesz otworzyć tego wielkiego y, Horsebranda?
<laughs> Bardzo bym chciała.
Dobra. To otwieraj.
Oh my god. Dobra.
Siedemnastka. Tu masz.
Y, o jest, ale duża w miarę, nie?
No.
Dobra, uwaga. O, ręczniczek? Ej, fajne, to będzie taka rękawica.
Co to?
Czekajcie. O nie. To będzie taka rękawica.
To wygląda jak mop.
Tak, jest rękawica. Ale fajne, bo jest dwustronna.
Ej, ale to już druga rękawica też w tych kalendarzach, bo od Alfabia też była.
Ale one są super, te rękawice.
Ale to jest do mycia, czy do nabłyszczenia konia, czy do czego?
O, właśnie yy, zależy jak chcesz tego używać. To jest super do nabłyszczenia.
No.
Ogólnie też fajnie zbiera kurz i ogólnie możesz to lekko sobie namoczyć i też y, ładnie będzie zbierać w ogóle brud.
No.
Także jest super.
I zrobimy tym Primę, bo Prima ma tyle sierści jakby pod tą wielką warstwą futra, że zobaczymy, czy to wyciągnie z niej ten kurz.
No nie, to jest, patrz, daj mi to.
Co?
O fu, nie, nie rób tak. O fu.
Ściągniesz to całe.
I patrzcie to.
Nie, fu.
To jest...
Ja nie patrzę.
To... O!
Fu.
I teraz tak się myje podłogi.
Będziesz tak mył podłogi?
Mati, zżygam się zaraz. Fu. To dla wszystkich stópkowiczów.
Nie dziękujcie widzowie. Dla was to zrobiłem.
Dobra. Mamy...
Ej, a ten kalendarz był w tamtym roku taki średni, nie?
Tak, i w tym roku jest jeszcze bardziej średni. Patrzcie, patrzcie, to w ogóle jakby nic nie było.
Lek.
Sam karton, nie? I zgaduję, że znowu jakaś próbka. O, wow! Papierek!
Co? Mega słabo. E-Horses, proszę się poprawić.
Jest to jakiś kod do czegoś, nawet nie wiem do czegoś, jakiś stable tour.
Ale jakie wielkie pudełko.
Mogę sobie zobaczyć jakąś stajnię kogoś.
Patrz, jakie pudełko, a jaka w ogóle zawartość.
Nie, no w ogóle tragedia, tragedia to jest ten...
Znaczy, nie, fajne mają w ogóle kartony, jak na kalendarze.
Fajny pomysł jest tego, że on tak spada, nie?
No, tak.
Ale sama zawartość tego kalendarza to jest jakaś po prostu tragedia.
No.
Ej, dobra, coś nam jeszcze zostało? Mati, został tylko dla ciebie kalendarz, ty musisz dzisiaj siedemnastkę otwierać, no.
Dla mnie?
Dobra, Mati się jeszcze nie ubrał, a musimy zaraz <laughs> uciekać na kawaliadę.
Wyjść.
Także otworzę może za ciebie, co?
Tak, tak, zrób, zrób to dla mnie, kochanie.
Zgadzasz się?
No.
Zobaczymy, czy to jest od jakiejś marki, czy to jest ode mnie, bo ja w sumie nie pamiętam.
A może nikt Nikola otworzy zamiast ciebie?
Mogę?
Okej.
I teraz... A faktycznie ma dla Matego.
No, a to ode mnie.
Skiet... Y, Boże, nie, gacie.
Gacie, to ty. <laughs> Ale patrz, jakie fajne!
I gacie jeszcze raz.
Patrz, Star Warsy pasują ci do szlafroczka ode mnie. E, I masz jeszcze gacie SpongeBoba, bo, bo Mati wiecznie narzeka, że ja robię pranie co tydzień, a on ma mało gaci i musi chodzić w brudnych, śmierdzących.
Ja! Czyli co?
<laughs> Tego miało nie być w ogóle.
Czyli teraz możesz robić planie co dwa tygodnie.
Tak, bo ci kupiłam nowe gacie i nie będziesz narzekał.
A za czterdzieści siedem złotych aż.
Co? Nie zdjęłam ceny. Ups, no trudno, ale podobają ci się majtki.
Piękne.
Jak będziecie robić prezenty, to ściągajcie cenę albo zamawiajcie. Pro tip.
Przymierz, Mati.
Dobra, to już.
Teraz. Dobra, kochani, szybkie podsumowanie. Uważam, że dzisiejszy dzień jest tragiczny. Dawno nie było tak złego dnia. E, jedyne, co to mi się podoba, to jest ta, e, no, rękawica będzie spoko. A tak to...
Na uwiąz.
E, Jezu, no uwiąz, ale ile już mam tych uwiązów?
I majtki dla Matiego.
Uwiązek, uwiąz.
Majtki.
Majtki się nie liczą, bo to z kalendarza.
No, a rękawiczki?
No, to dla ciebie.
Rękawiczki są cool.
<laughs> Nie no, jest tragedia. Dobra, lecimy na kawaliadę. Uwaga, uwaga, moje bluzy już w sprzedaży i zobaczcie, jaką mam tutaj armię. <laughs> Lucyna różową, machajcie! Słuchajcie, wy wiecie, jak ja bardzo, bardzo, bardzo chciałam polecieć na rajd do Maroka konny. Ja mówiłam o tym już wam chyba od roku, że to jest jedno z największych marzeń jeździeckich. I zobaczcie, czyje stoisko jest na Cavaliadzie. Rajdy konne Maroka, słuchajcie, chyba już za dwa miesiące, za trzy, spełnię swoje marzenie. I polecimy z Matim nagrywać dla was filmy z rajdów w Maroku. Boże, słuchajcie, jakie to będzie przeżycie. Także jeśli jesteście na Cavaliadzie i również macie po prostu marzenie polecieć do Maroka na taki hardkorowy rajd, to możecie wpadać. Ja w ogóle tak się ucieszyłam, że oni tutaj są. Ja nie wiedziałam. I tutaj macie właśnie całą ulotkę z rajdami. No, także słuchajcie, szykujcie się na ogromne filmy z każdego dnia rajdu już w marcu. Polecimy na rajd do Maroka!
Uwaga, uwaga, jestem teraz z dżunglerkami tutaj. Proszę pomachać. Tak, i to jest czwarta. A tutaj patrzcie, ujeżdża się konie wyścigowe. Dalej, ujeżdżaj, ujeżdżaj. Szybko, oj, mamy półsiad. Szybko. O tak, rozpędza się. Dobrze. O tak.
Ej, ona spadła, ale za, spadła za tymi, jak to się mówi? Za bramka, za tymi licznikami. I, posz- i dostała się dalej. To trzeba mieć szczęście. Słuchajcie, stała się rzecz ogromna. Jutro, czyli jak wy oglądacie to dzisiaj, będę szła w pokazie mody na Cavaliadzie jako modelka normalnie po wybiegu. Mati w sumie też, ale ja mam aż dwa pokazy. Idę w dwóch pokazach i w pierwszym pokazie to właśnie idę dla Silvera i yy, właśnie będziemy wybierać, w czym pójdę, także no zobaczymy. A drugi pokaz to jest dla Cavaliady i razem z Matim będę szła po prostu w ciuchach Cavaliady, także jak to oglądacie, to bądźcie na pokazie mody i kibicujcie, żeby wszystko dobrze było. Także teraz wybieramy, co założył dla Silvera, dla Silvera w pokazie mody. I ja, wiecie, że ja kocham te bluzki, warmy, te y, cieplutkie, y, techniczne. Także ja muszę po prostu y, wziąć tą na pokaz, no bo skoro y, ja z tym jestem kojarzona i tą bluzkę mega polecam, także myślę, że ubiorę coś z tego. I tutaj mamy ten golfik, który mam zawsze i, i wam go pokazuję. Natomiast tutaj, kto nie lubi takich golfów i zameczków pod y, szyją, no to ta sama jakby wersja bluzki jest w opcji takiej bluzkowatej, bez golfa, bez zamka. I myślę, że właśnie to pokażę i w tym pójdę. Także będzie ładnie. I bryczeski. Bryczeski, jak wiecie, mam również bordowe e, Silvera. I one... Gdzie są bryczeski? Bryczeski mamy, słuchajcie, tutaj. Tak, bordowe bryczeski. Także myślę, że będzie to fajny look. Bordowy. Klasyczny. I coś musi być oczywiście na wierzch. Także Tą czarną bluzę też znacie. I dajcie znać, czy mogę iść tak ubrana, jako właśnie modelka, w bordowo-granatowej stylówce i czy to będzie ładnie wyglądać i fitować. Takie coś.
Co ty masz granatowego?
Co? Gra- bordowo-czarnej. Bordowo-czarnej, już mi się kolory mylą. Stylówce. No, więc myślę, żeby tak iść. I jeszcze oczywiście czarne oficerki, więc czarne oficerki będą mega spoko pasować do tej czarnej, rozpinanej bluzy. Więc no, myślę, że będzie spoko. I na pewno w jutrzejszym odcinku we Vlogmasie wszystko będzie nagrane i zobaczycie, jak sobie poradziliśmy z Matiem na prawdziwym pokazie mody. Dobra, słuchajcie, przebrałam się w ten look, w którym pójdę jutro w pokazie. Oczywiście będę miała czarne oficerki, więc to będzie jeszcze ładniej wyglądać, ale ogólnie tak. Także dajcie znać, co myślicie. Ja uważam, że spoko. Słuchajcie, jesteśmy właśnie na próbie generalnej do jutrzejszego pokazu mody. Mati! Mati, pokaż, jak pójdziesz jutro. Zaprezentuj nam. Mati model. Uwaga, uwaga. No idź, no. <laughs> O, pięknie, pięknie, pięknie. <laughs> Jeszcze do Mati koniec. Twój czas antenowy się skończył. <laughs> Ej, jak Mati zacznie te kółka robić, to on nie skończy, on tak będzie chodził.
Przed państwem Aleksaa i Mati!
Wow! To było dobre.
Słuchajcie, jesteśmy po kawaliadzie, późno w nocy, ale do konia trzeba i tak przyjechać po całym dniu pracy i zobaczcie, kto w końcu odwiedził Dilę.
Poznajemy się właśnie.
Tak, Nikola! No, także musimy ogarnąć Dilę, Primę, zrobić im jedzenie. Dila dwa dni miała teraz wolnego, więc chociaż muszę ją szybko wylążować, żeby się nie zastała, co? No, musisz iść pobiegać trochę.
Ona chce chyba.
No, ona ma energię chyba, tak, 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 masz. Dila, masz primuśkę, w ogóle primuśki spadły i pękły. Masz, znaczy Diluśkę masz, Dila, masz Diluśkę, o, o, trzymaj. <laughs> Teraz idziemy do Primusi.
Dobra, to, dobra.
Pok, pok, pok. Dzień dobry! Dzień dobry! Ojojku, kto tak mruży oczka?
Wstydź się.
Kto tak mruży oczka?
Jaka w ogóle puchata.
No, a jak ci zady jej pokażę.
Jaki miś!
Jak sobie dotkniesz jej zadka, no.
Jak niedźwiedź. Cześć, Bobasie.
No co, bąbel? No, posuń się. Posuń się. Weź sobie tak tu, tą sierść, tu na zadzie. Tu na zadzie najbardziej.
Patrz.
No, tu dłoni prawie nie widać, nie? Jest mamut.
Primulka. Czy ty jesteś niedźwiedź?
Mamut wielki.
Mój bo mały brat niedźwiedź. Mały brat niedźwiedź.
Ty tam, kochanie?
Cześć. O Jezu, taki wysoka. Taka przytulaśna.
Diabeł.
Przytulaśna. Chodź, przytulas. Przytulas szybko. Szybko, szybko.
No. <laughs>
Okej, okej. <laughs> To była piątka.
Ta.
Cześć. Cześć. Naprawdę, taka właśnie, ale jaka milusia w ogóle w dotyku. Dzień dobry. To jest taki wielkoludem. Nie mogę. Jaka słodka.
Słuchajcie, mam wam coś mega ważnego do powiedzenia. Ostatnio po prostu mam tyle dobrych informacji. Ja już wam mówiłam, że w grudniu ogólnie będzie się dużo działo, ale jakby co chwilę jeszcze nowe informacje przychodzą i nowe propozycje, a dzisiejszy dzień to już w ogóle jest przełom wszystkiego. Najpierw to ten rajd po Maroku, który mam już zaklepany i będziemy po prostu w marcu na moim wymarzonym rajdzie po Maroku razem z Matim.
E, potem, e, słuchajcie, dowiedziałam się, że jestem zaproszona do odcinka Pytanie na śniadanie, które będzie kręcone jutro na Cavaliadzie, czyli jak wy to oglądacie o szesnastej, to ja już jestem po nagrywkach, które były o dziewiątej czterdzieści i w kolejnym vlogu, w jutrzejszym, oczywiście wam dam link albo w-, y, wstawię wam wstawkę z tego pytania na śniadanie, bo to jest coś wspaniałego, kurczę, będę w telewizji, także nie wiem, może ogląd-, o-, oglądaliście akurat Pytanie na śniadanie i mnie widzieliście, także koniecznie mi dajcie znać, czy mnie widzieliście na żywo, bo Boże, w życiu bym nie pomyślała, że ja zostanę zaproszona do tak wielkiego programu jak Pytanie na śniadanie. No i potem jeszcze ta próba do pokazu mody, e, który odbędzie się też jutro i pierwszy raz pójdę w pokazie mody i to jako modelka dla dwóch marek. Także Boże, no ostatnio żyć, życie mi jakoś wynagradza ten cały ponad rok trudności z Dilką, z Primką i to wszystko, i wszystko się tak naprawia i naprawdę no jest cudownie, także trzymajcie kciuki, żeby jutrzejszy dzień był tym spełnieniem marzeń i żeby się wszystko po prostu udało. Słuchajcie, jesteśmy po Cavaliadzie i właśnie rozpakowaliśmy wszystkie upominki od Was i jest ich mnóstwo, naprawdę. Tak Wam dziękuję. Po prostu przepiękne obrazy, wasze prace, e, kantarki dla Dilki, dla Primusi znowu, nauszniki dla mnie. E, w ogóle dostałam puchar dla najlepszej influencerki.
Ale to dla mnie puchar.
Nie, to był dla mnie. No i o, gąbeczkę dostałam, słuchajcie, ja mega się cieszę, że dostałam nową gąbeczkę, bo moja jest już w tragicznym stanie e, do malowania się. E, no ogólnie bardzo, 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 bardzo dziękuję za te wszystkie rzeczy. E, o, pluszaczek, zobaczcie, jaki słodki <laughs> misiak. I jeszcze e, ten, Primka dostała monsterkowy halterek, tak więc będzie pasować i e, kabanosowy uwiąz. <laughs> I oczywiście karton słodyczy. <gasps> Michaszki! Dostaliśmy worek michaszków. Teraz zauważyłam. Mniam, kocham michaszki. I ptasie mleczko. O Boże, Boże, kocham Was naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Yy, mamy przynajmniej co jeść znowu, tak, bo się żywimy, żywimy ostatnio samym słodkim. Oczywiście też pełno rysunków, listów. Tutaj nawet mam zdjęcie w ramce, jakie przepiękne. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. To jest w ogóle hit ten Mati tu. <laughs> Przepiękne, o, przepiękne. Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vlogmaska. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jednak jutrzejszy vlogmas to będzie sztos, będzie sztos mega, także na pewno jutro oglądajcie, bo będzie i mój występ w Pytaniu na śniadanie, e, i pokaz mody i wszystko, także jutro będzie się działo. Dzisiaj się już z Wami żegnam, wysyłam buziaczki, pa!